Szybki i tani sposób na pozbycie się rdzy ze zbiornika, ze starego zbiornika. Zbiornik od mojego ogara. Nie wiadomo, kiedy tu ktoś lał wachę, więc trzeba się pozbyć rdzy ze środka, której jest dosyć, dosyć sporo. Nie wiem, czy to będzie widać. Jakoś staram się poświecić, ale chyba nic z tego nie będzie. No jest po prostu cały zardzewiały i musimy się tego pozbyć, żeby dało się jakoś jeździć. Najlepiej i najtaniej użyć wody i kwasku cytrynowego. Żeby pokazać, ile tu rdzy siedzi. Może się uda coś. O. Trzeba będzie go dobrze wytelepać. Zalać wodą i poczekać do rana. Tyle udało mi się z niego wytelepać. Jakaś rdza, siano. Nie wiem, kto co tam wrzucał. No ale będziemy musieli go wyczyścić porządnie. No więc tak. Kwasek cytrynowy przyszykowany. No nie wiem, około ze 20 opakowań powinno wystarczyć. I plan jest taki, żeby go zalać, zasypać kwaskiem cytrynowym, zalać wrzątkiem pod sam korek i zostawić, no nie wiem, powiedzmy na 24 godziny. No, wziąłem to wszystko, ogarnąłem trochę. Teraz nasypiemy kwasku całego. Zaraz będziemy zalewać wodą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I teraz będziemy sypać kwasek cytrynowy do zbiornika. Sypiemy od razu wszystkie, tam nie wiem, 20 opakowań. I zalejemy wrzątkiem. Zostawimy to na całą noc. No może na 24 godziny. I zobaczymy, czy będzie jak nowy. Kwasek już nasypany. Wszystkie 20 opakowań. Teraz lejemy normalnie wodę.
No, będzie potrzeba parę czajników, ten za mały. No i ostatni czajnik. Nie, chyba 6 czy 7 wlałem, wystarczy. Trochę zamieszałem zbiornikiem i odstawiamy na 24 godziny i zobaczymy, jaki będzie efekt. No, jeszcze go zamknę, żeby zaparowało i będzie dobrze. No, mamy już następny dzień. Minęło może ze 20 godzin. Sprawdzamy, co z tego wyszło. Przygotowałem sobie miejsce, żeby zlać ten cały specyfik. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Dobra, muszę to opróżnić, ale jak widać, trochę syfu poszło. Już końcówka. Wymiotajmy dobrze. No się okaże. Dobra. No jest, czysto nie było na pewno. No jak w środku. Nie bardzo widać. Może. Zobaczmy. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale powiem szczerze, na moje oko dużo lepiej niż było, na pewno.
No. Jeszcze może piękny nie jest, ale jeszcze myślę, że zaleję go ropą i może śrubki wrzucę, wybełtam i będzie jak nowy. Ja moim zdaniem, jak na 20 zł, no to na pewno się opłacało. Słyszałem jeszcze, że można zrobić to z Coca-Colą. Sprawdzimy przy następnym zbiorniku. I chyba tyle.